dwa tysiące dwieście. Graj dalej. Czyli kręcisz albo kupujesz samogłoskę. Lepiej zakręcić. Może właśnie uda ci się uzyskać zestaw czterysta.
Koło Fortuny i Familiada! Teleexpress!
R jak Robert.
Koło Fortuny i Familiada!
No, zgadza się.
Teleexpress!
Teleexpress!
Nie!
Dobra, w niedzielę bez telefonu?
Nie zabierz telefon!
To się uspokój.
I to jest ten czas.
Poduszka powietrzna.
Brawo!
Karolina, ulga? Tak. Tak, udało ci się trzy tysiące złotych po piątej rundzie. Gratulacje. Co, liczymy?
Liczymy.
Koło Fortuny i Familiada! Teleexpress!
Tak!
Jezu, dziecko, ja nie wiem, z tobą
Teleexpress!
Kochani, bardzo wam dziękuję.
naprawdę idzie nie, wy- nie idzie wytrzymać
Teleexpress!
Wygrałeś dziś trzysta złotych.
już.
Hej!
Gratulacje.
Ja i tak się cieszę, że mogłem z chłopakami zagrać tutaj.
Dzięki. Byłeś świetny.
No, bardzo dziękujemy za twój występ.
Także niezapomniane wrażenia.
To bezcenne.
Żeby nie został ślad, no to...
Karolina, na twoim koncie trzy tysiące pięćset i zestaw
Nie!
Akurat zdążysz ten.
liter.
To się skończy idealnie, będzie świnka Pepa lecieć.
Kasia, na twoim sześć tysięcy osiemset pięćdziesiąt i dwie
Nie, świnka Pepa!
Ale weź się nie drzyj.
elektryczne. I oczywiście za sekundę zagrasz w finale.
Świnka Pepa!
Gramy!
Fundatorem nagrody jest sponsor programu, dystrybutor diamentowej kolekcji szwajcarskich zegarków Apella.
To co jesz w końcu, paluszki czy kurczaka?
Kurczak!
Przynajmniej te spodnie zanim je potargasz.
Koło Fortuny mega foto!
Już takie masz wielkie to dupsko w tych spodniach, a
Mega foto!
Jesteś w finale.
i tak, tak siedzisz, że...
Czy plan wykonany?
Mega foto! Mega foto!
Wykonany jak najbardziej, chociaż nie wiem, co moja kategoria, bo nie mam planszówek.
Matka by w to wlazła.
Trzeba będzie zrobić zakupy po drodze.
Z dupą jej wielką, a ty tak siadasz, że...
No dobra. To trzymamy kciuki, żeby się udało tutaj w finale. Zakręć kołem. Kategoria gry i zabawy.
U mnie by tak nie wisiało jak u ciebie, ale bym weszła. Oj, cycki mi bolą.
R, S, T, L, N oraz samogłoska.
Megafoto!
Zestaw liter. Trzy spółgłoski, jedna samogłoska od ciebie.
P,
Jakiś, jakiś nie?
Z I K I A.
P Z
Pozytka! K!
Mhm.
R.
Gry i zabawy, dziesięć sekund, start.
A.
Rzucanie kulką. Rzucanie kulki. Rzucanie
Jak się gra w planszówki, to czym się rzuca?
Kostką.
Kostką.
Pewnie tak. Sprawdźmy.
Kostką nie.
Rzucanie
Zarzucanie kości.
No to kości.
kości.
No, kostką nie, bo kości.
No, to też taka gra właśnie mniej może popularna trochę.
No nic, Kasiu, najważniejsze to, co powiedziałaś. Pra, plan minimum został zrealizowany, więc ja szybciutko zajrzę, co w kopercie.
Dobra. Co tak gorąco? Ała! Ale się nadziałam.
Do wygrania było trzydzieści tysięcy złotych.
Na tą.
Szkoda.
Smutno.
Potarłam się.
Zamykamy i
Ile?
Ale sześć tysięcy osiemset pięćdziesiąt złotych to jest
gratulujemy ci bardzo.
Obrazek!
naprawdę wspaniała wygrana.
Dobra, Pepa gdzie leci?
Bardzo pięknie radziłaś sobie w
Świnka Pepa!
Jeszcze nie leci.
programie. Cieszysz się?
Nie leci świn.
Widzisz, nawet jeszcze nie, pięć minut zostało.
No ale te planszówki. Spełniłaś marzenie. No to bardzo się cieszymy, że
Cudownie.
E, sto dwadzieścia zostało.
mogliśmy się do tego przyłożyć.
Nie.
Pomyliło mi się, no!
Wygrywaj!
Pierdziele.
Nie wiem, tam taki wiatr, nie wiem, chyba się zaraz kurwa...
A padało tu? Tylko chmura była nad Kędzierzynem, jak byliśmy w Bielawie, ale potem już nie widziałam jej.
Chyba się ubiorę i pójdę gdzieś w cholerę, bo... Jak masz się tak cały dzień drzeć, jak się drzesz od wejścia do domu, to... To nie wiem.
Ej! Ej!
Trudno będzie to przetrzymać.
Kierowców, co was dzisiaj Klimatyzacji, nie palimy więcej, prawda?
Świnka Peppa Sonic Advance trzy!
Odpalić sobie Polskie Radio Kierowców, posłuchać chwilkę. I tak sobie jakoś poprawić to samopoczucie w Światowy Dzień Zdrowia Psychicznego, bo my właśnie dziś rozmawiamy.
Świnka Peppa Sonic Advance trzy!
Ciekawe, co wam poprawia humor.